Halo, halo, siemanko, z tej strony Kindy. Witam w drugim odcinku z giereczki Rust. Wracamy z powrotem do tego naszego domeczka, który mamy. Udało mi się stworzyć troszeczkę piecy, znaleźć piecy, tak. Znalazłem 3 piece i 3 takie duże skrzynki. Oczywiście skrzynki na razie puste, nic w nich nie ma. No ale zobaczymy za chwileczkę ten. Pójdziemy dalej w ogień i zaraz sprawdzimy, tak. Trochę siekierek kamiennych, dzitka musi być, jedzonko. Nie, może kukurydzę weźmiemy, tak? Wrzućmy resztę, plan, przełączniki, zaraz pójdziemy, zobaczymy na drogę, co tam, czy coś ciekawego jest. No i oczywiście co mamy najwięcej? Kamienia, którego nie było w tamtym odcinku, a tu jest teraz kamień. Nawet tutaj mamy, zobaczcie, 2870 sztuk kamienia. <laughs> Multum. Dobra. Lećmy, zobaczmy, co tam na mieście ciekawego słychać. Przydałoby się trochę włókna. Tam jest koń. Przydałoby się trochę włókna, żeby sobie tutaj troszeczkę ogarnąć, jeżeli chodzi o łuk, tak? Będziemy zbierać wszystko, co popadnie. Przydałby się ten łuk jak najbardziej, żeby w razie czego obronić się. Jak na razie tylko kitujemy z kamieniem przed siebie i sprawdzamy, czy czegoś ciekawego nie ma po drodze. Może jakieś beczki, skrzynki będą, no zobaczymy. Nic nie mam na razie, żeby aktualnie ani się bronić, ani robić. Mam tam jednego konika. Może go zabijemy. Tak. Zabijemy konika. Dobra, jedźmy na nim, kurczę, bo nie chcesz się zabić, to jedźmy na tobie. Zobaczmy, że coś ciekawego będzie. O, tutaj jest, o, skrzyneczka jest, dobra. Jest jakaś skrzyneczka, jest jelonek. O, sprężyna zawsze na propsie. Wszystko wziąłem, wszystko. O, tego jelonka nie dam rady złapać. Dobra, lecimy dalej. A, prawie do opuszczonego supermarketu dojechaliśmy. O, tutaj dojedziemy. O, jest tutaj pełno skrzyneczek. O, ale malinowa. Dobra, już wysypujemy się tutaj. Zobaczymy jak... Dobra, jest to. Koń, stój! Nie uciekaj mi, koń, nigdzie. Komputer. Super. Będzie złom. Koniu, nie strasz mnie. Strasz mnie, koniu. Jeden. Dobra, jej myk w beczułkę. Jeb po mnie. No to se pograłem. Zajebiście było. Z karabinku. No to fajnie. A bedroll? Aha, o ja pierdzielę. Bedroll w dupie. Zapomniałem bedrolla położyć. Albo mi rozwalili bedrolla po ostatnim.
No to pięknie. No to lecimy przez skałki. I zaczynam od początku. Jeszcze będę skakał godzinę pod górę sobie, ponieważ gra jest tak skonstruowana, żeby skakać. No skaczesz, kurczę, w górę. Dwa komputery poszły. To było 60 złomu. I z tym złomem, co miałem, już bym miał, kurczę, stół do badań. A tak to dupa. Czyli ten strzał tam, jakbyś tak słyszał, to był strzał jednak. Takiem czuł. No i pędzimy przed siebie. Gdzie jesteśmy? V15. Pędzimy przed siebie i tyle. Może kamień gdzieś będzie po drodze, zrobimy jedną ciapaczkę. I będziemy próbować coś ugrać z tego. Bo jak na razie to jest drętwo. Może jakaś baza rozpadająca się była? O, baza rozpadająca się. To jest, by byłoby zajebiste. Tam by na pewno coś było. Pa, dwie siary. Jebane, jakbym był trochę bardziej, tu tyle siary. Trzecia siara. Pani, coś to bogactwo. Trzy siary w jednym miejscu to jest bogactwo. Dosłownie bogactwo. O, tutaj jaka bazolina mamy, już tam idziemy. A nie, to jakaś farma jest. To chuj. Jakby to była jakaś normalna bazolina rozpadająca się, ale to jest jakaś... O nie, to się rozpada. 3 na ten. 14. Ej, to zaraz rozwalimy to. Ty, rozwalamy to do końca. Mogę dzitki zrobić? Mogę. A zróbmy, spróbujmy to rozwalić. Ajajaj, 14. To jest dużo. Nawet bardzo dużo. Nie, nie będziemy rozwalać tego budynku. 14, to jest za dużo. Dobra, musimy się wrócić do swojej bazy na S16. I albo spróbować na zajezdni kolejowej, albo iść po prostu po drodze i szukać szczęścia. Nic więcej, tylko ruda. Kamienia? Nie ma kamienia. A tu jak wygląda? O, ale tu jest ten. Dobra, jedne drzwi są. Nic nie zrobimy, lecimy dalej. Przed siebie ja mam tylko drewniane drzwi tam. Ile mamy tego ruda? 200. O, jest kamień, dobrze. Jest bedroll i kamień. Dobra, weźmiemy tyle kamienia, żeby zrobić ciapaczkę do drewna. Albo do kamienia, do kamienia. Zrobimy ciapaczkę do kamienia, tak? Pyk. I ciapaczkę do drewna, super. Dobra, nie ma. Pójdziemy sobie zaraz super rage'ujemy najwyżej bazę na kamień. I pyk, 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 pyk. No dawaj. Dawaj! Dobra, jest kamiuch. Dobra, pędzimy teraz z kamiuchem do bazoliny. O, grzybki, tak jest. Grzybki nam poprawią humor. I już humor lepszy. O, to chyba raid baza jest jakaś. Nie, to jakaś podstawa po prostu robiona pod bazę. Dobra. Gdzie ja jestem? Tutaj. To pędzimy dalej przed siebie. A tu jak wygląda? Nie. Baza aktywna. Dość. W fajnym położeniu. Widzi wszystko gościu. Fajna miejscóweczka.
Dobra, trochę rudy weźmiemy. Przyda nam się do zrobienia drzwi metalowych, tak? Bo teraz kolejną akcją, którą będziemy chcieli zrobić, to jest zabezpieczenie bazy. To jest drewniana baza, to jest po prostu na jedno C4? Chyba na jedną rakietnicę, albo na dwie rakietnice maksymalnie. A jak w prawdziwym życiu, no drewna rozwalisz. Wszystkim. No i dobra, jesteśmy już na swoich śmieciach, można powiedzieć. Idziemy, tam jest kamiuch i jest zwierzątko, ale ja tego zwierzątka nie ubiję. Ale słyszę kuraki. O, jest kura, kuraki się przydadzą. O, szamka. I tkaninka, dokładnie. My potrzebujemy tkaninki. Zrobić łuk, wszystko, tak? Najlepsze byłoby liny, byśmy polecieli linę. Potem to sobie troszkę przemienili i byłoby wszystko. O i tak jak w pierwszym odcinku. Kamień cały czas, bez przerwy. Kamień musi być ciapany cały czas. Bez przerwy. Bez kamiucha nic nie będziesz miał. <laughs> Bez kamiucha nic nie będziesz miał, no tak. A co to za domeczek? Ale gościu sobie fajny domeczek postawił. Ale to chyba z tamtego odcinka też widziałem ten domeczek. Ale on jest nawet nieruszony. No dobra, pędzimy dalej. Siary. Nie potrzebuję na razie siary. A, drewno by się przydało pozbierać. Do przepalania. Nie no, musimy pozbierać tego drewna. Potrzebujemy sporo drewna do przepalania tego. Dobra, ogień. Nie no, 850 trochę mało, ale opór i lecimy. O, są skrzyneczki. Nie, nie skrzyneczki, beczułki. Jeb, beczułki, jeb, jeb. Co my tu mamy? Złom. O, lineczka, to zaraz zrobimy sobie jakiś podstawowy pancerz. Wungiel? O, wungiel. Już wungla łapiemy. Chodź, konik. Biały kle. Nie, biały kieł to chyba wilk jakiś. <laughs> A tu jest piękny konik, który można sobie polatać. O, nas za dużo życia ma, aż dziwny. Dziwny jest ten konik w takim bądź razie. O, co tutaj mamy? Pit stop, pit stop, hamuluj! No, stój. Grzeczny konik. Ten koń wie, kogo się słuchać. Dobra, koń, jedź. Jedź. Dobra, jedziemy. No, mój konik wie, kurwa, gdzie jechać. Dobra, schowaj się tutaj w krzunach. I lecimy, dobra. Nie no, kamień to weźmy, od razu ulepszymy. Halo, koniu, zostań, nie uciekaj. Ty zostajesz. Dobra, a gdzie jest ten? Ej, koniu. Młotka nie mam tu ulepszania, dobra. O, już się przepala pięknie. Dobra, gitarka. Młotek jest, no to ulepszamy to wszystko. O, i teraz prawdziwa kamienna baza. Drewniany to takie podstawowe. Teraz to kamienna to nawet dziur nie będzie. O, pyk, kurczę. Ulepsz to.
Ten pies też jeszcze wytrzyma? Jedno położenie wytrzyma. No kładź się. No. Więcej tego nie zrobię. Dobra, złomiku trochę mamy. To zostaje. Kamiucha trochę mamy. Dobra. To i to zostaje wszystko. Cipka. Dobra, idziemy dalej. Koniuju też zostajesz na razie. Tu jest drogie koniuju. Ale, o, jest pa, jest tabaka. Dobrze, konopka jest. Chodź koniuju, pomożesz mi trochę. Węgiel zabieramy zewsząd. Później węgiel, jeżeli się uda, to na rajdy będzie super sprawa. Dobra, są kolejne beczułki do ogarnięcia. No ale ja teraz już mam koszulkę, już mogę wbijać. Już mogę cisnąć. Pięknie. O, jebany hazmacik. Malinówka. Teraz jak mamy tego hazmacika, to nic nam się nie stanie. Możemy wchodzić w radioaktywne tereny. A na mapie troszeczkę tych radioaktywnych terenów jest, tym bardziej, że zajezdnia kolejowa jest właśnie takim jednym z terenów. Jakiś dobry rajd było słychać. Aż łupnęło. Dobre tumpnięcie było. No dobra, to hazmat na plecy i ogień. Od razu Giorgio jaki piękniejszy, a z butelkami z tyłu. No i Giorgio jest teraz przystojniejszy. Dobra, zobaczmy. Jest tutaj plusikowa skrzyna. Bandaże. Okej. Szczerze mówiąc, bardzo dużo ryzykuję tutaj wchodząc bez żadnego gana. Nawet łuku, kuszy, nic nie mam. Po prostu wchodzę na hardcora, żeby sprawdzić, czy coś jest. Ale nic nie widzę jak na razie. Zobaczmy u góry, nie wiem. Dobra, chuj. Ryzykuję hazmata. Jest mielarka. W mielarce można wrzucać wszystko i można sobie przemielać na różne rzeczy, tak? Nas najbardziej teraz interesują włókna, żeby można sobie było łuk zrobić. No i złom oczywiście. Złom jest najważniejszy, żeby zrobić stoły do badania, tak? Bo teraz, żeby się nauczyć tego wszystkiego, też potrzebujemy bardzo dużo złomu, tak? Ze złomu robimy eksperymenty, sobie wstawiamy, tak? No dużo tematów jest. Dlatego najlepiej na początku wszystko mielić. Ja to wszystko przemielam na samym początku, żeby mieć jak najwięcej materiałów tych budulcowych. A czy krzesła mogę zmielić? Mogę. O, i drewno skakuje. No i to jest prawdziwy deal. Dobra, tu niech się mieli. A ja skoczę sobie przez ten czas. Tam powinny być u góry też jakaś skrzyneczka. Zobaczymy, czy coś będzie. Tutaj chyba zresztą też, o ile dobrze pamiętam, też powinna być skrzyneczka jakaś. A chuj do dupy. Znaczy nic nie ma, dobra. No to pędzimy dalej. O. No wskakuj, wskakuj, spacją się powinny skakiwać dalej. Dawaj, dawaj do góry. Dawaj, mistrzu, wskakuj, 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 wskakuj. Nie no, godziny, godziny, dawaj. Dobra, i jakaś skrzyneczka musi tu być.
Jest skrzyneczka. Malinowo. Z jedzeniem. Zajebiście. Nie no, świetnie. Skrzyneczka z jedzeniem. To jest to, co najbardziej lubię. Przyszedłem taki kawał drogi. Narażam się, że stracę to, co mam. A ja co dostałem? Skrzyneczkę z jedzeniem, jak na razie. O, super, ze złomem. 300 złomu. Ekstra. Nie no, jest pięknie, jeżeli chodzi o złom. Teraz tak najlepiej to byłoby wrócić do bazy, ale dobra, jeszcze jak jesteśmy, to trochę poeksplorujmy. Może naprawdę jakieś skrzyneczki się zrespiły. Jak się nic nie zrespiło, to straszne unlucky będzie w takim bądź razie. O, beczka. No skakuj. No wskakuj tutaj. Skocz do tego wagona. No, nie ma nic. O, jest wojskówka. Jest wojsk... Laptop. No dobra, okej, trochę więcej złomu będzie w takim bądź razie. Laptop też spoko, ale myślałem, że jakiś broń będzie, jeszcze jakiś rewolwer albo coś. A wiadomo, my tego potrzebujemy teraz w tej chwili. Chociaż do obrony jakiejkolwiek. O, jest plusówka. Bandaże. No tak. Najlepsza obrona jest atak, ale tutaj to po prostu jest tragedyjka. Jest wojskówka kolejna, super. I co tu będzie? Zbroja, dużo elektrycznych, fajnie. Przemielimy z tego, zrobimy złom i ze złom będziemy mogli się nauczyć fajnych rzeczy. No to nie jest jeszcze tak źle, myślałem, że będzie gorzej. Naprawdę myślałem, że będzie dużo gorzej. Nie jest źle. Ale tu powinna być jeszcze jedna wojskówka. I jest, tylko nie wiem, jak ja ominąłem w ogóle. Kolejny komputer. No dobra, to spróbuję może to jeszcze przemielić. Albo wskoczyć na górę tam. Jak tu było, to na tych żurawiach też musi być jakaś jedna wojskówka przynajmniej. Tam muszę mieć karty, żeby wejść. Tam może być jeszcze z jedna wojskówka. Dobra, podejdźmy, zobaczmy i tak jesteśmy. Po lewo niedźwiedzia widzimy. O, jest, jest, ale to zwykła. Dobra, zwykła też może być. Nie, to plusowa. Medy, super, tego trzeba się nauczyć. Medy to podstawa w tej grze. Super, że trafiliśmy tutaj. Ekstra.